Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pani, ja bym chciała kepsa zamówić.
E, a jakiego?
Duży taki, dużego, bo ja głodna jak pies dzisiaj.
Ale jaki ma być kebab?
Duży, duży.
A jest z jakim sosem?
Y, o cholera. Ej, a, y, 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 a, a jakie macie sosy?
Łagodny, ostry, mieszany.
Uj, ostry, się wypaliło w pyszku.
E, pani co? To są jakieś żarty, czy pani naprawdę składa zamówienie?
I... Dać tatę?
Słucham?
Dać tatę?
Tak, poproszę.
Tata, ta pani ze mną nie chce rozmawiać? <laughs> Tato.
No, co jest? Halo?
No halo, dobry wieczór.
No, dobry wieczór. No mówiłem, że córka zamówienie złoży, ona chce kebaba jakiegoś, ja nie znam się na tym, no niech zamawia.
Ale ja nie rozumiem dokładnie, co ona mówi.
No ja, Gabrysia, trzymaj panią, mów wyraźnie.
I, i, kebaba, kepsa chcę.
Więc kebab, jaki sos?
Ostry, ostry sos.
Coś jeszcze?
I do picia jeszcze coś.
No co ma być?
O cholera. I do picia. A macie takie piwko bezalkoholowe?
Nie.
O. A, a może pani pójść kupić? Jak będzie...
No niestety, nie mogę.
O. A y, macie może... Y, o, i wiem co chcę. Macie grappa? Grappa.
Nie, nie mamy.
Kubusia.
Też nie mamy.
Pysio.
Słucham?
Pysio.
Też nie mamy. Ja tylko Pepsi, Fanta ewentualnie.
Aha. O. No dobrze, proszę pani.